Tutaj kieliszeczki. Pewnie ceny za zestawy można sobie znaleźć. O, tu zobaczcie, jaki piękny wazon. 250 zł. Nie wiem, czy to nie jest też polskie. O, tu jaka ciekawa misa, owocarka. Też takie szkiełko. Jakby taka galaktyka. Zapytamy. Tu jaka cena za to? O, taka 60 zł takie szkło. O, moi kochani, tutaj mamy na tym stole, tak od razu zacznę od pięknej rodzalinowej cukiernicy. Ona jest w cenie 60 zł. Tutaj dalej, idąc tropem Ząbkowic, mamy po 100 zł takie migdałki. O, bardzo ładne. Tutaj w stylu Murano szkiełko. 200-250 zł. Mamy ładny wazon z chodzieży. 5 dyszek trzeba dać, ale bardzo ładny motyw z takim kotkiem. Nie znalazłem tego akurat, tej ilustracji. Jest bardzo ciekawa. Tu pan ma serwis Karoliny w bardzo dobrej cenie. Chcę za niego 50 zł. Jest kompletny. W kartonie jest reszta, ale pokażę tutaj duo, filiżanka, sygnaturka, dzbaneczek z takimi złoceniami, mlecznik, cukiernica i kilka filiżanek. Tu za nim stoi dzbanek, mlecznik i filiżanka z Tułowic. Też za podobne pieniądze. O, tak. Tu jeszcze zobaczmy. Taka maselniczka za 5 dyszek.
Karaweczka. I tutaj, moi kochani, nie jestem pewien, co to jest. Czy to jest Huta Barbara, czy może Horbowy. No pan sobie to ceni na 200-250 zł. Huta Barbara albo Horbowy, ale kształtem i wysokością tego dołu i też kolorem, który jaśniejszy jest na zdjęciach, no nie mogę tego przyporządkować. Jeżeli ktoś wie, co to jest, to zapraszam w komentarzach do poinformowania nas.
To nie jest tak, gorzej jak się kupi.
Tutaj taka lampa jeszcze. Zestawy kieliszków. Bardzo ładne polskie akcenty. Jak zawsze tutaj. I tutaj jeszcze mamy za 60 zł. Również Karolina. Z takim motywem kwiatowym. No tutaj wazon Bolesławiec za 50 zł. Bardzo duży. Nie jest ciężki. O, zobaczcie, taki porcelit to jest leciutki. 5 dyszek. Ale ładny. Nie widać jakichś uszkodzeń. A moździerze po ile?
Ten 120, a te dwa małe po 80.
Aha, 120 i po 80 małe. Ok. To jeszcze zobaczymy, czy to ma jakąś sygnaturę. Włochy. Tak, Włochy. I za ile te Włochy? A, 30 zł, moi kochani. Już taka delikatna klakalura na tym występuje. Bardzo ładna. O, tu, moi kochani, mamy takie unikatowe, ręcznie wykonane, bardzo dekoracyjne rzeczy. Jest to taki zestaw składający się z bursztynowego dzbanka oraz 5 pasujących kieliszków ozdobionych misterną metaloplastyką w srebrnym kolorze.
Wykonane jest to ręcznie przy użyciu legendarnej sztuki dmuchania szkła i ozdobione rzeźbionymi detalami w srebrnym kolorze, w tym m.in. kwiatami oraz bizantyjskim dwugłowym orłem, którego właśnie Wam pokażę. Zobaczcie. O, proszę. To rękodzieło najprawdopodobniej zostało wykonane w Ioanninie w Grecji, a szacowany okres to lata 60. Stan jest, określam jako idealny. Zobaczcie, od spodu takie ciemne. Zobaczcie zdobienia. Jeszcze ten dzbanek, proszę. Pokażę od spodu.
Piękny kolor, miodowy, śliczny. No na żywo to naprawdę robi wrażenie.
Kwiatki.
Jest w ogóle niezniszczony.
Dwugłowy orzeł.
Cena tutaj do ustalenia ze sprzedawcą.
Tak, na internecie cena jest dość wysoka, bo znaleźliśmy, że kosztuje to 666 euro. Więc na pewno można się dogadać, cena do negocjacji, ale to już gratka dla kolekcjonera, który będzie wiedział na pewno, co kupuje.
Także jeżeli ktoś jest zainteresowany tym zakupem, to prosimy o kontakt w komentarzu, a my już tutaj skontaktujemy się ze sprzedawcą.
Dokładnie. Tutaj piękne takie wazoniki. Opaline Florence, Made in Italy. 130, 160. Tutaj Czechy. 180 zł, taki piękny wazonik.
Wyszukaliśmy skarby z kartonu i chcemy zaprezentować. Mamy taki talerz KPM,
Mhm. Tak.
wzór kwiatowy.
No, widać, że troszeczkę widać na nim rysy czasu.
Tutaj dzbanuszek stary z Bolesławca.
Tak. Piękny.
Dobrze zachowany. Świecznik.
Nie, nie, to jest
Porcelan Płock. Jeszcze raz świecznik, porcelan Płock.
porcelan Płock. Tak.
W pięknym kolorze niebieskim na 4 świece. Bardzo dekoracyjny. I tutaj wyszukaliśmy wazony z różnych hut. I polskie, i również tutaj niemieckie. I tutaj mamy taki, jest on co prawda dosyć mocno zakurzony w środku, ale po wyczyszczeniu myślę, że będzie się pięknie prezentował w kolorze miodowym. Tutaj taki piękny wazon niemiecki. I tutaj też taki dzbanuszek, również w kolorze miodowym. I tutaj taki wazon, coś w stylu ostatnio, na jednym z ostatnich naszych filmików, W Germany. Ten akurat jest wyszukany w kartonie.
Pokaż jeszcze sygnaturkę.
W Germany.
Mhm.
Ceramiczny, piękny, dwukolorowy, a nawet i kilkukolorowy. Można znaleźć również piękne łyżeczki jeszcze w opakowaniach, niezniszczone. I tutaj mamy do serwetek pierścienie, w ogóle niezniszczone, bardzo ładne, błyszczące. Także wszystko oczywiście wiadomo zależy od stylu, jaki preferujemy. To jest taki bardziej glamour.
No to na pewno między 50 a 100 zł cena za takie, za takie pierścienie.
Także w kartonach można również piękne rzeczy wyszukać.
Dokładnie. Taka kolekcja ołowianych żołnierzyków, lata 20., 30. Za sztukę 10 zł. Przy większej ilości można się dogadać. Przeróżne wykonania. Ktoś widać, że miał niezłego hopla na ich punkcie. Ale bardzo ładne. Każdy żołnierzyk to, jakby to powiedzieć, osobna historia. Na wrocławskim młynie.
Co to za takie cudo?
O!